I dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj testujemy zupełnie inny model nagrywania i pokazywania Wam mnie plus filmików. Dzisiaj ze względu na to, że chciałbym Wam pokazać, jak wygląda kurs online, czyli o sprzedaży i pozyskiwaniu klientów w social mediach od środka, czyli wszystkie etapy, wszystkie moduły, dlaczego tak, dlaczego założenia, omówimy sobie wszystko na podstawie właśnie też prezentacji, którą stworzyłem. Będzie po prostu prościej niż tylko nagrywać mnie i Wam go pokazywać. Będzie małe okienko, ja nie zniknę, ale sobie otworzę tylko prezentację, tu już ją widzicie, to przejdziemy sobie do prezentacji. To mamy, działa nam, działa. Pięknie, fajnie wszystko. Na chwilkę muszę tylko wyłączyć kamerkę. Oj, działa wszystko fajnie. Dobra, przechodzimy do nagrywania, zaczynamy do prezentowania. O, będzie to lepiej brzmiało. Dobra, skupmy się. Kurs, który stworzyłem, jest o sprzedaży i pozyskiwaniu klientów w social mediach, gdzie pokazuję krok po kroku, jak pozyskiwać tych klientów, jak sprzedawać. Pokazuję najpierw oczywiście, jak przygotować się do tej sprzedaży, jak stworzyć i research zrobić, o, nie mogłem się wysłowić, jak zrobić research klientów naszych, gdzie są ci klienci, jak stworzyć dobrą ofertę, jak ją napisać, jak stworzyć konto biznesowe na wszystkich portalach, czyli LinkedIn, Instagram, Facebook, plus do tego jak właśnie pisać, zaczepiać, wysyłać wiadomości, nawiązywać te pierwsze kontakty. Prosty sposób jest ta sprzedaż robiona, wystarczy tylko trochę czasu poświęcić na przygotowanie tego naszego klienta, poznanie tego naszego klienta i tu zaznaczam, że to nie będzie poznawanie klientów na zasadzie budowania jakichś profili idealnego klienta czy tego typu działania, nic takiego. Proste, proste działania, trochę czasu na to na pewno potrzeba i to będzie działanie bardzo proste, czyli piszemy odpowiednie teksty, wysyłamy do tych klientów, wyszukujemy ich i wtedy dopiero zaczynamy tą sprzedaż, czyli to nie będzie za pomocą żadnych lejków sprzedażowych, żadnych tuneli sprzedażowych, reklam, przekierowywania, dawania wartości i tak dalej. Nic takiego, bardzo właśnie proste sprawy, które pokażę Wam krok po kroku i to jest właśnie dla osób, które zupełnie się na tym nie znają i nie chcą takich rzeczy robić, nie chcą tworzyć żadnych reklam czy lejków, chcą po prostu sprzedawać, zobaczyć, jak to się sprzedaje, jak się sprzedaje w internecie, jak się sprzedaje za pomocą portali społecznościowych i pozyskuje właśnie w ten nowy sposób klientów, czyli osoby, które chcą na przykład zmienić swój dotychczasowy kanał sprzedaży, tak jak ja zaczynałem u siebie, zaczynałem od telefonów, czyli ten cold call, call, jeden ciort, <laughs> tylko po prostu czy SMS-y, czy maile, to przeszedłem później do właśnie działań w social mediach, po polsku trochę pogadamy też i No i to wychodzi, tak? Sprawdziłem to u siebie, ale też jak to mówiłem na początku, nie byłem do tego zupełnie przekonany, nie wychodziło mi to, ale dopiero jak siadłem nad dokładnym researchem moich klientów, przygotowałem sobie wszystko, podzieliłem na dane branże, na dane grupy klientów, to dopiero jak zacząłem pisać, przygotowałem indywidualną, dostosowaną tych osób tę ofertę, to zaczęło w końcu działać, zaczęła się w końcu ta sprzedaż. Więc taki też wrzuciłem Wam troszeczkę pierwszy slajd z strony sprzedażowej, żebyście wiedzieli, za 99 zł możecie kupić ten kurs. Przejdźmy sobie dalej do pierwszego, czyli główne założenia, trochę już o tym powiedziałem, ale bez lejków sprzedażowych i reklam, czyli pozyskiwanie klientów w prosty i sprawdzony sposób, bez nauki właśnie tworzenia tych wszystkich lejków sprzedażowych, tylko czas i chęci. Później kolejnym założeniem jest właśnie, żeby pokazać Wam cały kurs krok po kroku, czyli każdy element będzie omówiony, każdy element będzie miał dodatkowe PDF-y, będzie nagrany, będą nagrania jakby monitora, czyli to jak teraz Wam wyświetlam prezentację, to będzie pokazane, jak działam na Facebooku, czy jak działam na LinkedInie, czy na Instagramie. Tu trochę będzie z Instagramem działań prawdopodobnie z telefonu pokazanych. Więc nie chcę jakby skupiać się i tworzyć mega idealnych filmów, tylko to będą, bardziej skupiam się na tej treści, na tej informacji, na tej całej mojej wiedzy, którą chcę Wam przekazać. To, w jaki sposób będzie to pokazane, to po prostu ma Wam ułatwić całe te po prostu pozyskiwanie klientów i sprzedaż i zrozumienie po prostu tego kursu. Co jeszcze? Czyli wszystko wykonacie sami, sam, sama, nie potrzebujecie mieć jakichś dodatkowych zleceń, nie musicie jakby zlecać stworzenia na przykład oferty, czy stworzenie tekstów jakimś innym osobom, nie inwestujecie tutaj żadnych pieniędzy właśnie w działania sprzedażowe, nie trzeba żadnego konta na LinkedInie kupować premium, czy jakichś mieć dodatkowych narzędzi, które ułatwiają, nic takiego nie ma, bardzo prosta sprzedaż, tylko i wyłącznie czas. Idąc dalej, czego się nauczycie z tego kursu? Czy nauczysz, będę mówił tak mieszanie, dobra? Czyli jak pozyskać swoich klientów, pozyskać i poznać, źle przeczytałem, sorry. Jak poznać klientów, czyli właśnie w kursie pokażę Ci, jak dokładnie zrobić research, zastanowić się, gdzie te osoby są. Pokażę to na podstawie jakby mojej też agencji, gdzie pozyskujemy klientów, gdzie pozyskuję klientów, ale również też na przykład do aplikacji. W aplikacji jest już bardziej skierowany klient, jest bardziej jakby wiemy, że to są tylko 3 branże, ale na przykład jeśli chodzi o agencję, to działam na całą Polskę, więc tam każda branża jest dla nas istotna, ale niestety szukając dla całej branży nigdy nie znajdziemy tego klienta w właśnie w mediach społecznościowych, a jednak działając, skupiając się na danej branży, na przykład wiemy o tym, że mogą potrzebować, nie wiem, strony internetowej fryzjerki, bo ich nie ma w internecie, bo część salonów fryzjerskich w ogóle nie ma strony, albo działają na Facebooku, no to wiecie o tym, że warto do nich odezwać się, przygotować informacje, dlaczego ta strona internetowa jest im potrzebna, przygotować indywidualną ofertę dla nich, skierowaną do nich, wyspecjalizowaną się w nią i testujecie tą branżę. Więc to jest bardzo, pokażę Wam, jak to zrobić, jak się nad tym zastanowić i jak poznać tego swojego klienta, czyli właśnie w taki prosty sposób zastanowić się, już to powtarzam kilka razy, ale tak to będzie i dopiero później szukać tych klientów w danych portalach. Skupiamy się oczywiście na tych trzech portalach, czyli LinkedIn, Facebook, Instagram. Co mamy dalej? Mamy dalej taką opcję, jak napisać prostą i przejrzystą ofertę, czyli dobrą ofertę. Tu Wam też to pokażę, bo to jest jeden z kluczowych elementów, czyli zahaczająca wiadomość, czyli tą wiadomość, którą pierwszą będziemy wysyłać, co w niej napisać, bo ona nie może być na przykład na LinkedInie za długa, no zresztą na innych też nie powinna być długa portalach ta pierwsza wiadomość. Później jeżeli ktoś nam odpisze, że jest zainteresowany albo chciałby dalej rozwinąć ten temat, więc wysyłamy kolejną wiadomość już właśnie opisującą naszą ofertę z linkami kierującymi do opisu oferty, czyli produktu lub usługi naszej, którą pokażę Wam też, jak napisać, czyli jak napisać tą drugą wiadomość, ale pokażę Wam też, jak stworzyć ofertę na przykład w programie Canva, który jest darmowym programem, jest bardzo prostym programem, tylko trzeba chcieć go użyć i można tam w fajny sposób przygotować swoją ofertę produktu, produktów lub właśnie usługi graficznie, żeby to po prostu ładniej wyglądało niż w Wordzie napisany tekst. Można to w prosty sposób sformatować, tylko trzeba mieć na to po prostu chwilę czasu i tyle. Więc to też również wszystko Wam pokażę. Później stworzymy sobie profile biznesowe na portalach, czyli jak powinien wyglądać profil biznesowy na Instagramie, LinkedInie i Facebooku. Dlaczego to musimy stworzyć? Ponieważ jakby nie możemy pisać z konta pustego. Pierwsza rzecz, jaka zrobi nasz potencjalny klient, to przeczyta tę wiadomość od nas, ale również sprawdzi od razu nasz profil, zobaczy, kim my jesteśmy, co wrzucamy, co robimy, czym się zajmujemy, co sprzedajemy, w ogóle wszystko. Takie jest już standardowe zachowanie tych klientów, więc należy mieć ten profil biznesowy uzupełniony. Ja to nazywam profilem biznesowym na zasadzie takiej, żeby jeżeli coś sprzedajemy, no to mamy ten biznes, czyli musimy pokazać, mieć tam gdzieś te informacje, link do strony, informacje, kim jesteśmy, czym się zajmujemy, w jakiej pracy pracujemy, czym handlujemy, jakie produkty i tak dalej, i tak dalej, żeby ktoś, kto wejdzie na ten profile nasze, wiedział od razu, że nie jesteśmy jakimś fake kontem, nie jesteśmy kimś nieznanym, po prostu istniejemy, wiemy, że Są portale społecznościowe, wiemy mniej więcej, jak się w nich poruszać, nie że tylko coś tam przygotowaliśmy sobie i po prostu szukamy klientów. Tak, żeby to uwiarygodnić, tak żeby ktoś nas poznał i zaufał nam, że jesteśmy wiarygodni po prostu. No i na koniec, no i też właśnie jak wszystko przygotować sobie po kolei, te elementy opiszę Wam, pokażę Wam po prostu, jak mieć to wszystko przygotowane, żeby później, jak już przejdziemy do sprzedaży, to żeby tylko mieć przygotowane teksty, kopiuj, wklej i tak lecimy po kolei, kopiuj, wklej, żmudna praca, ale ona później się nam odbija i później za 2 dni, nawet jeden, odpisują nam ci klienci, później możemy znowu wysłać. Pokażę Wam, jak to w miarę szybko reagować, bo żeby te kontakty, które nam odpiszą, też nie czekały za długo, więc tu trzeba być przygotowany na to, żeby mieć te aplikacje również na telefonie i szybko sobie kopiować wiadomości, wklejać, przeklejać, szukać prosto, ale skutecznie. Co mamy dalej? Mamy dalej no już 3 portale, czyli jak sprzedawać na LinkedInie, pełna konfiguracja, wyszukiwanie, bo na LinkedInie sprzedajemy za pomocą i wyszukujemy najpierw tych klientów, bo to też jest ważne, żeby wyszukać tych klientów. Wyszukujemy w postaci takiej, że za pomocą grup na LinkedInie, bo być może właśnie dana branża będzie dostępna. To też zaznaczam, że nie wszystkie branże będą na LinkedInie, ale są te branże, więc mają też również swoje grupy. Warto do tych grup się dodać, wyszukać je, to Wam wszystko pokażę i pokażę Wam, jak pisać do tych członków tych grup, plus dodatkowo ich jeszcze weryfikować, bo może być w grupie ktoś zupełnie nie z tej branży, której dotyczy, bo tak też często się zdarza. Dlatego, żeby nie robić fuck-upów tak zwanych, czyli nie wysłać do kogoś wiadomości, to zupełnie nie będzie związane z tym, bo tylko będą nam odpisywać albo źle, albo w ogóle i będziemy się niepotrzebnie denerwować. Później też pokażę, jak wyszukiwać klientów potencjalnych za pomocą wyszukiwarki w darmowy sposób, tylko są pewne ograniczenia. Później przejdziemy sobie oczywiście na Facebooku, jeżeli ktoś będzie miał swoich klientów na Facebooku, czyli też tak samo grupy facebookowe i jest tam bardzo dużo naszych potencjalnych klientów. Dodajemy się, piszemy, wyszukujemy. Tu będzie trochę trudniej, bo te wiadomości mogą trafiać nam do spamu, niż na przykład na LinkedInie. Na LinkedInie możemy dawać wiadomość taką powitalną, nawiązującą kontakt, tutaj nie bardzo, ale wtedy już możemy właśnie pisać pierwszą wiadomość, jak ją wyślemy, ona może trafić do spamu, ale jeżeli zaprosimy tą osobę do znajomych, to nam trafi to, jakby zaakceptuje, no to wtedy pojawi się ta wiadomość, będziemy mogli ten follow-up zrobić, czyli jeszcze raz podbić tą wiadomość, napisać, czy na przykład polajkować zdjęcia, żeby się pokazać, to już bardziej będzie działało przy Instagramie. No i tak samo właśnie jeśli chodzi o Instagram, tutaj wyszukiwanie poprzez hasztagi, dane branże, tu już bardziej beauty, myślę, że bardzo branża będzie działała sobie, czy IT też myślę, że będzie, ale to już się zastanowimy nad tym spokojnie. I tam wyszukiwanie poprzez hasztagi, lokalizację myślę, że też, bo warto, weryfikacja trochę tych kont, ale wtedy już piszemy wiadomości, Tam już troszeczkę inaczej działa, bo dajemy lajki, możemy z komentarzem zwrócić uwagę tej osoby. Naprawdę, bo da się to szybko zrobić, żeby ta osoba czytała tą wiadomość, bo tam też również trafiają do innych. Myślę, że to też przy Facebooku się sprawdzi, ale na spokojnie to zobaczymy. I tutaj na Instagramie właśnie taki sposób wyszukiwanie, tak się zastanawiam, a no właśnie, no i na Instagramie wyszukiwanie za pomocą Instagram Stories, bo na Instagram Stories możemy wykorzystywać tu dla osób, które są jakby przekonane lub potrafią się nagrywać. Może nie chodzi o to, że potrafią, ale chcą, nie wstydzą się tego, bo jest wiele osób, które ma straszny opór przed tym, co proponuję, jeżeli chcemy sprzedawać, chcemy prowadzić dobry biznes, to tak naprawdę robimy to, że się przełamujemy i po prostu nagrywamy. Te wiadomości będą nagrywane. Nagrywana wiadomość lepiej trafi do klienta, spersonalizowana, możemy ją sobie jedną nagrać i wysyłać do wszystkich, chociaż to nie do końca będzie działało, bo warto tam dodać: cześć Tomku, cześć Marto, jestem tym i tym, kim i mam taką, taką ofertę, może moglibyśmy podziałać. To też działa i naprawdę zwraca uwagę, bo u mnie wiele razy to się sprawdziło. Co mamy dalej? Jak wygląda kurs od środka? No i tak, kurs cały składać się będzie z 7 modułów. W sumie tak jak tutaj wypisałem, nie wypisałem. Czyli będą poniżej. 7 modułów, w których pokazuję właśnie krok po kroku każdy element, jak przygotować wszystko, jak stworzyć konta biznesowe, jak szukać tych klientów, jak pisać teksty, jak pisać oferty, jak tworzyć te oferty, jak nawiązywać te kontakty i jak sprzedawać. Będą to filmy, które będą albo bardzo długie, bo nie będę ich w stanie podzielić, bo to będą nagrywane właśnie ekrany i będę dokładnie wszystko tłumaczył, a ja bardzo lubię gadać, ale no po to gadam, żebyście wszystkie elementy zrozumieli. I będzie to obraz trochę mnie na początku jakiś tam zajawkowy na przywitanie w pierwszym module, czy po prostu zaczynający dany filmik, a później już będzie po prostu albo bez głosu, albo z moim głosem i twarzą. Zobaczymy tutaj, czy to będzie za pomocą StreamYardu, czy po prostu samego obrazu nagranego. No oczywiście będą PDF-y, w PDF-ach będą checklisty dla osób, które bardziej wolą z PDF-ami, czyli na przykład jak będziemy mieli przygotować sobie konta biznesowe, to co tam warto zawrzeć, przy ofertach, jakie elementy warto mieć, czy przy wyszukiwaniu, gdzie klikamy. No postaram się jak najwięcej tych PDF-ów dla Was potworzyć, żeby były jasne i bardziej do wykorzystania. Dalej, co mamy? Dożywotni dostęp. Oczywiście dostajecie dożywotni dostęp do kursu, bo kurs, tak jak mówiłem i tam też napisałem na stronie sprzedażowej, jest do Was wysyłany w formie filmów, plików, w którym będą filmy będą dostępne prawdopodobnie na YouTubie nie dla wszystkich, albo na Vimeo, zobaczymy. Będziecie mieli do nich bezpośrednio po prostu linki. No tutaj jest to kwestia zaufania. Nie inwestuję w żadne na razie jakby programy czy portale sprzedażowe kursów, z tego względu, że no nie był taki zamysł na razie tego, więc będzie to w formie filmów wysłanych i PDF-y będą wysłane również jako plik na maila, więc dokonujecie zamówienia i ja, jak tam wspominałem, po zakończeniu sprzedaży do 5 dni wszystko Wam wysyłam. Będzie to albo w jakiś plik, w którym będą linki podlinkowane, będziecie mogli sobie bezpośrednio wejść, lub wszystkie po prostu filmy będą do Was wysłane. To już zobaczymy, zastanowię się nad tym, no też Wam ufam, że nie będziecie tego gdzieś dalej wysyłać, wyrzucać, żeby to nie trafiało do osób, które rzeczywiście z tego nie kupiły, no ale to już kwestia jest tylko i wyłącznie zaufania i mojego ryzyka. Będzie też również grupa na Facebooku, będzie to zamknięta grupa dla wszystkich uczestników kursu pierwszej edycji na pewno, gdzie będziemy mogli sobie zadawać pytania, być może jak będzie pojawiało się dużo pytań w ciągu tygodnia, to będę robił dla Was live'y wewnętrzne z odpowiedzią na te pytania. Być może będą sytuacje, że będziemy mogli sobie nawzajem pomagać, bo ktoś się trafi, to już będzie mógł też sobie pomóc nawzajem. Zobaczymy, ale warto, żeby taka grupa była, żeby tam zadawać właśnie pytania, nie wysyłać bezpośrednio je do mnie, tylko po prostu na grupie i tam będziemy sobie działać. Pomoc, jeżeli będą pytania związane właśnie z kursem, czy będą wysłane na maila, jeżeli będą dotyczyć kursu, no to na pewno postaram się odpisać, chociaż zachęcam na pewno na to, żeby na grupie działać i tam zadawać te pytania, bo będzie tam częściej można uzyskać tą odpowiedź, ale jakby bez wsparcia, jakby z pełnym wsparciem zostaniecie i cały czas będzie to wsparcie ode mnie, czy też być może od innych użytkowników dostępne. Opis modułów. Przejdźmy właśnie teraz do opisu modułów. Wybaczcie, że tutaj ta prezentacja trochę mi się rozjechała, ale no mam nadzieję, że jest wszystko czytelne. Moduł pierwszy oczywiście poznamy się, przywitamy, przedstawię siebie, koncepcję i tak dalej. Moduł drugi, tak jak trochę mówiłem już na początku, czyli skupimy się na poznaniu Twojego klienta i tutaj chciałbym zaznaczyć, że nie będziecie musieli jakby tworzyć tych profili danych klienta, czyli poznajemy, gdzie są, gdzie się znajdują, jak działają, w których portalach są, kim są, dzielimy na różne branże, full opcja. Moduł, o tu już się błąd zrobił, ale dobra, w module trzecim pokazuję, jak stworzyć dobrą ofertę, która, tak jak mówiłem już wcześniej, będzie podzielona na kilka ofert, czyli oferta, która będzie pisana po tym, jak już ktoś przyjmie od nas kontakt lub od nas się odezwie, że chciałby więcej informacji, to będzie jedna oferta, będzie ta mini oferta taka zachęcająca, zaczepiająca na początku samym. Do tego będzie też właśnie oferta produktów i co w nim warto zawrzeć i jak to wygląda, to też będzie opisane i tą ofertę właśnie tworzymy już w formie Canva na przykład graficznej, to polecam, oczywiście nie musicie, możecie po prostu mieć stronę internetową już gotową, gdzie tam jest ta wasza usługa czy wasz produkt gotowy i tam odsyłać te osoby. To już wszystko będzie zależało od Was i ja Wam to wszystko pokażę. Moduł czwarty Profile biznesowe, tak jak mówiłem, na Facebooku, LinkedInie i na Instagramie. No jest to ważny element, ponieważ to właśnie te osoby będą od razu patrzeć i kim jesteśmy, czym się zajmujemy, co sprzedajemy, więc tamte wszystkie elementy pokażę Wam, jak ustawić w prosty sposób i jak je mieć dostępne, żeby te osoby po prostu mogły się zapoznać z naszym profilem i tym poznać nas po prostu. Moduł 5, 6, 7 to jest odpowiedniki Facebooka, sprzedaży na LinkedInie i Instagramie i tutaj sprzedaż na Facebooku, czyli jak szukać potencjalnych klientów, gdzie szukać potencjalnych klientów, jak nawiązywać z nimi kontakt, jak zwiększyć prawdopodobieństwo, że odczytają naszą wiadomość, czyli właśnie te takie zaczepki późniejsze, no i kiedy wysłać tą ponowną wiadomość o odpowiedź, czyli ten follow-up. Moduł szósty, tutaj LinkedIn, sprzedaż, jak szukać potencjalnych klientów na grupach czy w wyszukiwarce, również na Facebooku tak samo. Te pierwsze kontakty, jak nawiązywać, jak wysyłać tą notatkę, ją można wysyłać na przykład tylko i wyłącznie z laptopa, więc z telefonu nie będziemy nawiązywać tych kontaktów. Blokady też są, więc o tym też wspomnę. Kiedy wysłać ponowną wiadomość, jak zwiększyć to prawdopodobieństwo, że do nas się odezwą. No i moduł siódmy Instagram, czyli jak szukać potencjalnych klientów, gdzie szukać tych potencjalnych klientów, kiedy wysłać tą ponowną wiadomość i tutaj właśnie te filmiki, czyli Instagram Stories, Insta Stories, które bardziej się sprawdzają i które te osoby rzeczywiście są gotowe szybciej odpowiedzieć na tą wiadomość, przeczytać, odsłuchać jej w ogóle, bo to też jest dla nas bardzo ważne. No i tak naprawdę to wszystko. Tego będzie sporo, naprawdę sporo. Trudno jest to przekazać na pewno w jakimś filmiku czy pokazać. Kwestia zaufania, ale wiecie, ja bardzo długo działam. Część osób, które być może mnie znają, widzą, że ja nie jestem jakiś wzięty gościu skądś z tą ofertą, tylko <laughs> jestem tu dostępny bardzo długo. Pomysł wpadł na ten czas, gdy ta kwarantanna trochę się pojawiła i trzeba wykorzystywać na jakieś działania, więc pora właśnie stworzyć swój pierwszy kurs online. Dlatego on kosztuje tylko 99 zł, ale to też nie oznacza, że on jest jakiś słaby, ma bardzo dużą dawkę wiedzy i po prostu przekażę wszystko to, co ja wiem i jak ja robię Wam, by można było zacząć właśnie sprzedaż w social mediach. Tak naprawdę zachęcam Was do dołączenia do kursu właśnie Czas na Twój ruch, sprzedaż socialmedia.pl. Na tej stronie znajdziecie stronę sprzedażową, tam są wszystkie również informacje, przeczytajcie, nie musicie słuchać filmiku, ale możecie zapoznać się z tymi informacjami, czyli jeszcze raz sprzedaż social media. Zobaczymy, czy tutaj nam się pojawi, na przykład nam się pojawi, co nam się pojawi? Możemy dodać taką informację tutaj, banery, o właśnie, tu mamy baner, nie da się tych banerów chyba, zobaczmy, www, sprzedaż, social Kurczę, powiem Wam, że bardzo, bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o ten StreamYard, żeby, o, jest. O, będzie sobie jeździł. Kurczę, mogłem go dodać od razu, ale jaja. <laughs> Że bardzo dobra opcja na live'y, muszę się do tego przekonać. Trochę się wstydzę takich, muszę Wam powiedzieć, działań. Bardziej jestem skłonny do nagrywania, ale na live, no, może być trudno. <clears throat> Zastanawiam się nad jednym tematem w następnym tygodniu, nad tematem, jakie branże mogą sprzedawać w social mediach. Zobaczymy, no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jakiś brand możemy tutaj też dodać. Nie, nie możemy dodać brand. O, możemy chyba. Nie, to nie będziemy dodawać tego. Dobra, tyle na dzisiaj ode mnie. Sprzedaż socialmedia.pl. Zapraszam Was na te działania. Dobrego wieczoru dla Was. Trzymajcie się, cześć. O, nie do tej kamerki, cześć. <laughs>